Witajcie, widzowie, na kanale Somsiad&Somsiad News. W dzisiejszym odcinku odpowiem sobie na pytanie, kto zarobi na odbudowie Ukrainy i co tak naprawdę będzie miała z tego Polska. Bo jak wiemy, wojna na Ukrainie to tragedia ludzka i polityczna, ale nie oszukujmy się, bo dla wielu państw, koncernów to także wielki, ogromny wręcz miliardowy biznes. Wartość odbudowy Ukrainy szacuje się na około biliona dolarów. To więcej niż całe roczne PKB Polski. Ale takie pytanie brzmi, kto tak naprawdę zgarnie te pieniądze i kto z tego będzie mieć jakieś większe bądź mniejsze benefity? Czy tak naprawdę Polska, która była pierwszym sojusznikiem Ukrainy, która pomagała jako pierwsza i wspomagała ją, spuszczała ludność zagraniczną, będzie miała tego jakieś benefity, jako dostęp jako pierwsza? Czy dostanie z tego cokolwiek? A może to Niemcy, Francuzi, Amerykanie, czy może nawet i Chińczycy podzielą ten tort między siebie, zostawiając nam tylko jakieś resztki? Przekonajmy się. Bo według Światowego Banku IKE potrzeba ponad 500 do 600 miliardów dolarów już teraz, a suma rośnie z każdym miesiącem wojny, bo zniszczenia, sama infrastruktura krytyczna, drogi, kolej, mieszkania, szkoły, elektrownie, przemysł to tak naprawdę tylko szczyt samej góry lodowej zapotrzebowania, nie mówiąc już o domach, mieszkaniach, rzeczach bardziej socjalnych, to tylko parę rzeczy, ale tak naprawdę sumując je wszystkie, to wyjdą nam cholernie duże straty, ponieważ jest to największy projekt odbudowy w Europie od czasu II wojny światowej. Ale jest pytanie jedno, czy będzie traktowany jak plan Marshalla, czy raczej jak gigantyczny rynek, na którym każdy kraj będzie walczyć o swoje kontrakty. Bo tak naprawdę mamy na tyle dużo innych krajów, które będą na tym o to walczyć, które są z Europy, spoza Europy, z Ameryki, z Azji. Pytanie, kto tak naprawdę dostanie z tego najwięcej. Ale główni gracze przy stole tak naprawdę to będzie USA, bo amerykańskie firmy budowlane, energetyczne i zbrojeniowe, w sumie symbolicznie tak naprawdę BlackRock i JP Morgan już otworzyły biura w Kijowie, które tak naprawdę będą chciały, miały za zadanie skupować kontrakty na budowę różnych części przemysłu, czy też właśnie infrastruktury, no bo nie oszukujmy się, państwo tak zniszczone wojną będzie potrzebowało odrestaurowania, właściwie odbudowy na nowo. No jak wiemy, najwięksi gracze cisną się do koryta ze względu na to, że mają największy wpływ na decyzje Unii Europejskiej i tak naprawdę oni chcą skorzystać na tym jak najwięcej. Ale są też tutaj nieoczekiwani gracze, mianowicie Chiny, bo pomimo wojny Pekin oferuje zachodnie technologie, bardzo tanią siłę roboczą, no i kredyty. Dla Ukrainy mogą być atrakcyjnym partnerem, ale pytanie jest takie, czy w ogóle mamy jakąś siłę przebicia, mimo tego, że pomagamy, mimo tego, że działamy na Ukrainie prężnie, czy tak naprawdę dostaniemy z tego tortu jakiś kawałek? Szczerze śmiem w to wątpić, ponieważ od dłuższego czasu podejście tutaj Wołodymira Zełenskiego pokazuje, jak jest on wrogo nastawiony do Polaków i tak naprawdę ma im przekazywać jeszcze więcej i więcej, w zamian z tego nic nie otrzymując.
Nasi politycy w sumie deklarują, że mamy być tutaj hubem odbudowy Ukrainy, no ale tak naprawdę jest brak jasnej strategii. Czy nasze firmy budowlane, energetyczne i transportowe są na to w ogóle przygotowane? Czy nasza logistyka jest na tyle duża, obszerna, że możemy pomóc w jakiś sposób Ukrainie? Bo zauważcie, że my nie potrafimy nic zbudować w swoim kraju. Tak naprawdę też, czy mamy w sumie kapitał, by konkurować z takimi gigantami i z Niemiec i USA, bo nie oszukujmy się, mamy już ogromną dziurę budżetową. I pytanie, chcemy brać kolejny kredyt, żeby pomóc odbudować Ukrainie? To jest bardzo dobre pytanie. Pytanie, czy też, czy nam się będzie to opłacać. Firmy energetyczne. Ukraina potrzebuje nowych sieci energetycznych i odnawialnych źródeł energii. Tu wchodzą Niemcy i Amerykanie, i też Francuzi, a Niemcy swoimi pewnie nowymi wiatrakami. Sama też budowlanka, no ma gigantyczne kontrakty na mieszkania, szkoły, szpitale. Polskie firmy mogą coś ugrać, ale muszą mieć wsparcie państwa. No bo nie oszukujmy się, jest to bardzo ciężkie, żeby też taki kontrakt uzyskać. Są też tak naprawdę same banki, fundusze, bo BlackRock, Goldman Sachs, no to oni będą finansować i kontrolować przepływy. Sami politycy i oligarchowie, czyli realne ryzyko, że miliardy zostaną rozkradzione, tak jak bywało w Ukrainie w przeszłości, ze względu na tą korupcję. No bo niestety korupcja tam była ogromna i prawdopodobnie jest do dzisiaj. Ale tak naprawdę jakie może mieć z tego potencjalne korzyści? No to zwiększenie eksportu, materiały budowlane, żywność, usługi transportowe i kontrakty dla polskich firm. A jaka jest rola Polski jako centrum logistycznego? O, bardzo ogromna. Też jest również wzmocnienie pozycji geopolitycznej jako głównego sojusznika Ukrainy. A jakie są zagrożenia? No, przegranie wyścigu kontrakty na rzecz Zachodu, obciążenie budżetu Polski pomocą, no i napięcia społeczne. Tylko pytanie, czy Polacy zaakceptują, że my płacimy, a inni zarabiają? Sami dobrze wiecie. Jak wiemy, odbudowa Ukrainy to jest wielka szansa, ale też bardzo duże ryzyko. Polska już pokazała solidarność i zapłaciła bardzo wysoką cenę. No ale niestety, jak też historia już pokazała wielokrotnie, że w polityce nie wygra ten, kto pomagał, tylko ten, kto potrafi liczyć pieniądze. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wysłuchałeś do końca i słyszymy się w następnym. Na razie, cześć.